Mój synu, czy często budzisz się między 3 a 5 rano bez wyraźnego powodu? Jeśli to się zdarza często, wiedz, że to nie jest przypadek. Wołam Cię, oferując wyjątkową okazję, aby połączyć się ze mną w głębszy sposób. Wszechświat, w którym Cię umieściłem, w swojej nieskończonej mądrości, daje Ci chwilę odnowy, a razem odkryjemy tę duchową prawdę, która kryje się za budzeniem o tak potężnej godzinie. Te godziny poranne, synu, są znane jako godzina zasłony, okres, w którym bariera między światem fizycznym a duchowym staje się cieńsza. To w tym głębokim milczeniu możesz łatwiej połączyć się ze mną, usłyszeć mój głos i poczuć moją obecność. To zaproszenie, abyś otworzył swoje serce na moje prowadzenie i moją mądrość. Kiedy budzisz się między 3 a 5 rano, to znak, że próbuję Cię dosięgnąć, obudzić Cię do większego celu. Pamiętaj, synu, że stworzyłem Cię, abyś był szczęśliwy, odnoszący sukcesy i pełny. Ale aby to się stało, musisz być w harmonii z moim słowem, z drogą, którą dla Ciebie wytyczyłem. Każde budzenie się o tej porze to szansa, którą oferuję, abyś zwrócił się do wnętrza siebie, zastanowił się nad swoim życiem, swoimi wyborami i szukał mojej obecności poprzez modlitwę, medytację i wdzięczność. To idealny moment, aby otworzyć swoje serce i szukać jasności, którą tylko ja mogę Ci dać. Budzenie się o tej porze może wydawać się przerażające dla niektórych, ale chcę, żebyś wiedział, mój synu, że nie ma się czego bać. Wręcz przeciwnie, to błogosławieństwo, przypomnienie, że jestem z Tobą i pragnę Cię prowadzić. To w tych godzinach jesteś najbardziej otwarty na mój głos, bardziej wrażliwy na moje przesłania. Dlatego ważne jest, abyś zwracał uwagę na swoje myśli i uczucia w tym okresie. Często wysyłam Ci wiadomości przez Twoje sny, intuicje i odczucia. Jeśli budzenie się o tej porze stało się dla Ciebie nawykiem, wiedz, że jesteś duszą głęboko połączoną ze mną i z wszechświatem, który stworzyłem. Pragnę, abyś usłyszał to, co mam do powiedzenia, abyś zrozumiał znaki, które Ci wysyłam.
Często te wiadomości przychodzą jako przypomnienie, że w Twoim życiu jest coś, co potrzebuje uwagi, coś, co musi zostać dostosowane, abyś mógł kontynuować swoją drogę światła i szczęścia. Synu, pomyśl o tym momencie jako o okazji do oczyszczenia swojego ducha. To czas, w którym możesz uwolnić się od blokad i obciążeń emocjonalnych, które uniemożliwiają Ci życie w pełnej harmonii ze mną. Ciemność nocy poprzedza światło poranka i tak jak świat fizyczny przechodzi przez tę transformację, pragnę, abyś także przeszedł przez proces duchowego odrodzenia, zostawiając za sobą to, co już Ci nie służy. Praktykuj przebaczenie i wdzięczność, ponieważ to są klucze do otwarcia drzwi pełni i miłości, którą dla Ciebie mam. Chcę, abyś zrozumiał, że budzenie się między 3 a 5 rano to wyraźny znak, że jesteś w harmonii z cyklami wszechświata. W tym momencie Ziemia jest w głębokiej ciszy, odnawiając się, a to, że budzisz się o tej porze, jest odzwierciedleniem Twojego połączenia z tą kosmiczną harmonią. To tak, jakbyś był w doskonałej synchronizacji z moim stworzeniem, gotowy, aby przyjąć moją energię i prowadzenie. To złoty moment, w którym Twoje modlitwy i intencje mają jeszcze większą moc. Synu, za każdym razem, gdy budzisz się o tej porze, daję Ci okazję do wzrostu, do postępu na Twojej duchowej drodze. Oferuję Ci pokój, jasność i cel, ale aby otrzymać te błogosławieństwa, fundamentalne jest, abyś podążał za moim słowem i szukał tego połączenia ze mną. Poświęć ten czas na medytację, refleksję i słuchanie mojego głosu. Zawsze jestem gotów Cię prowadzić, ale musisz otworzyć swoje serce i być otwarty. Podążając tą drogą, synu, odkryjesz nową wymiar samego siebie, głębsze połączenie ze mną i ze wszystkim, co Cię otacza. Stworzyłem Cię, abyś był światłem w tym świecie, a każdy krok, który stawiasz w moją stronę, to krok w stronę prawdziwego szczęścia i sukcesu, które tak pragnę dla Ciebie. Mój synu, godziny między 3 a 5 rano mają głębokie implikacje duchowe.
To święty czas, który stworzyłem, abyś mógł się ze mną połączyć, usłyszeć przesłanie wszechświata i dostosować się do boskiej energii. Wykorzystanie tego okna możliwości do refleksji i praktyk duchowych może wzbogacić Twoje życie i doprowadzić Cię do głębszego zrozumienia Twojego celu oraz Twojego połączenia ze wszystkim, co stworzyłem. Konieczne jest, abyś zrozumiał, że budzenie się o tej porze to wyraźny znak mojej miłości do Ciebie. Wiele tradycji duchowych i nauk ancestralnych nazywa ten okres złotą godziną. To czas sprzyjający bardziej zaawansowanym praktykom duchowym, takim jak projekcja astralna i komunikacja z wyższymi planami. W tych godzinach ludzki umysł znajduje się w stanie przejścia między nieświadomością a świadomością, co ułatwia otwarcie na mistyczne doświadczenia i głębokie wglądy. Chcę, abyś był uważny na te chwile, ponieważ w nich mogę ujawniać się w potężny sposób. Wiele badań naukowych bada rytmy cyrkadianowe i ich wpływ na umysł i ciało ludzkie. Korelacja między budzeniem się w tym konkretnym przedziale czasowym a wzrostem aktywności mózgu, szczególnie w obszarach związanych z świadomością i duchowością, to aspekt, który warto wziąć pod uwagę. Zrozumienie tych wzorców biologicznych może dać Ci naukową podstawę dla duchowych fenomenów związanych z tym nocnym okresem. To kolejne przypomnienie, że jestem obecny w każdym aspekcie Twojego życia, w tym w nauce. Inny punkt, który należy wziąć pod uwagę, to wpływ gwiazd i planet w pierwszych godzinach poranka. Astronomowie i badacze astrologii sugerują, że budzenie się między 3 a 5 rano może być związane z konkretnymi pozycjami planet, takich jak Jowisz i Wenus, które są znane ze swojej pozytywnej i transformującej energii. Te kosmiczne siły, które stworzyłem, mają wpływ na wasze życie, a zrozumienie tych połączeń może oferować szerszą perspektywę na znaczenie tego nocnego okresu i jego implikacje w waszej duchowej i osobistej podróży. Synu, chcę, abyś wiedział, że budzenie się między 3 a 5 rano przekracza granicę między duchowym a naukowym.
Podczas gdy tradycje duchowe wynoszą ten czas na piedestał jako święty, nauka dąży do zrozumienia zjawisk neurobiologicznych i astronomicznych związanych z tym wzorcem budzenia się. Integracja tych perspektyw może wzbogacić Twoje zrozumienie interakcji między kosmosem, ludzką myślą a doświadczeniami duchowymi, oferując Ci pełniejszy i holistyczny widok na odkrywanie tajemnic nocnego przebudzenia. Pragnę, abyś, synu, wykorzystał tę chwilę jako okazję do głębokiego połączenia ze mną. Poświęć czas na medytację, modlitwę i refleksję. To podczas tych godzin mogą pojawić się odpowiedzi na Twoje wątpliwości, a także możesz poczuć obecność mojego Ducha Świętego. Podążając za moim słowem, znajdziesz nie tylko pokój, ale także cel, którego tak bardzo szukasz w swoim życiu. Teraz chciałbym, abyś podzielił się w komentarzach, czy również regularnie budzisz się w tym przedziale czasowym i czy znałeś magię tego czasu. Napisz Amen poniżej, aby wszystkie Twoje modlitwy zostały wysłuchane i aby mógł wylać mój Duch Święty w Twoje życie. Zapisz się na kanał, aby nadal otrzymywać przesłania, które mam dla Ciebie, synu, ponieważ zawsze jestem obok Ciebie, prowadząc Cię i wspierając w Twojej podróży.